Ludzie myślą, że jak dałem temu człowiekowi, bo on jest głodny, to on na pewno pójdzie sobie kupi coś do jedzenia. A on nie jest głodny, jemu się chce pić.
Myślę, że tak dobrze odnaleźli się w tym nowym świecie, że dają sobie świetnie radę, no bo jeżeli żyją latami w ten sposób, to znaczy, że można.
Rano mówią co innego, jak są trzeźwi, za godzinę, za dwie już są pod wpływem alkoholu, mówią co innego. Tak, pani mi pomoże, tak, przyjdę jutro na drugi dzień, porozmawiamy, może pojadę do ośrodka, może do szpitala, może na odwyk, może coś się da zrobić, może coś i już te osoby nie wracają. Oni po prostu tak jakby się bali, że my chcemy im pomóc i że my chcemy im zrobić może wielką krzywdę. To, że chcemy im pomóc.
Dlaczego bezdomni nie mogą lub nie chcą wyjść z toksycznego środowiska? To postara nam się wytłumaczyć pan Jacek. Jak mówi, niedużo potrzeba, żeby zostać bezdomnym. Rodzina, która odwróciła się, a on sam dosłownie w jednej chwili stał się osobą, która sięgnęła dna. Jest to moment, gdzie człowiek przestaje się starać. Osobom bezdomnym jest wszystko jedno, a ich potrzeby schodzą do minimum. Pan Jacek, mimo wielu trudności w życiu, dziś jest szczęśliwym człowiekiem. Założył rodzinę, ma mieszkanie i co najważniejsze, jest wolnym człowiekiem bez nałogu. Po wielu latach trudnej walki z uzależnieniem chce nam opowiedzieć, dlaczego część osób bezdomnych decyduje się na drogę bez wyjścia.
Człowiek pijący ma na wszystko wytłumaczenie. Zawsze i wszędzie, ja to tłumaczyłem, w jaki sposób mam się za siebie wziąć. No przecież nie pójdę w teren, nie zdobędę czegoś, nie wiem, do zjedzenia i potem znajdę sobie klatkę schodową czy śmietnik, prześpię się, żeby po to, żeby rano wstać do pracy iść. I to jest nierealne, to jest niemożliwe i tak dalej. Teraz wiem, że były Instytucje pomocowe, w stylu nawet MOPS, jakieś misje, czy to chrześcijańskie, czy inne, zawsze gdzieś coś jest, ale no wtedy to nie interesowałem się takimi rzeczami, bo ja byłem najmądrzejszy i ja dam sobie radę. To jest każdego człowieka nadużywającego chyba ulubione powiedzenie. Dam sobie radę. Bardzo dziwne miejsce, tutaj spałem. W tym pomieszczeniu mieliśmy nasze koczowisko. A ta reszta to zwykłe magazyny na wszystko. W tym i na miejsce, gdzie się można załatwić, gdzie można przetrzymać te wszystkie rzeczy, które się naznosiło. Każdy człowiek ma jakieś tam obowiązki, jakieś zasady. No obowiązkiem w naszym przypadku takich ludzi no bezdomnych było zorganizowanie sobie coś do jedzenia. Przede wszystkim alkohol, papierosy i na tym w sumie polegało życie. Trzeba było zrobić codzienny obchód połowy miasta za makulaturą, złomem. Wszystko, co jest możliwe do sprzedaży. Trochę pożebrania od ludzi i jakoś to się ciągnęło. I w gruncie rzeczy uważam, że takie rzeczy, chociaż to niedobre, ale dawaliśmy radę. Jakoś. Jakoś na swój sposób dawaliśmy radę.
Trwało to 10 lat.
No trwało 10 lat. I to teraz mogę powiedzieć, że to jest 10 lat wyjęte z życiorysu, bo przez te 10 lat można było dużo rzeczy zrobić. To nie jest tak, że człowieka pijącego to ktoś nie chce. To człowiek pijący nie chce i się odsuwa może, nie wiem, trochę ze wstydu, trochę z bezsilności, trochę z czegoś, bo raczej po czasie, jak zacząłem inne życie, zaczynam po prostu, to ja się dowiaduję, że ludzie jednak nie położyli takiej, nie postawili kreski na mnie, tylko raczej każdy może ubolewał i chciał pomóc, ale to było całkowite, totalne odsunięcie się od wszystkiego. W tej chwili moje życie jest takie, że no cóż, na pewno jest lepsze. Mam głównie to ponaprawiałem te relacje, które potraciłem w czasie tych 10 lat. Ale jest i praca, mam gdzie mieszkać, mam co jeść, żyję uczciwie.
Bezdomni w Kutnie mogą liczyć na wsparcie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, skorzystać z mieszkań wspomaganych, noclegowni oraz ogrzewalni, która jest czynna w okresie zimowym. Wspierani są przez organizacje pozarządowe. Co prawda podstawowe potrzeby bezdomnych są zaspokajane w naszym mieście, to jednak nadal można zadawać sobie pytanie, czy bezdomni chcą sobie pomóc. Zdarza się, że osoby wykluczone latami mieszkają w noclegowni. Bezdomni wiedzą, gdzie wydają posiłki, gdzie pójść po odzież, ale na dłuższą metę nic z tego nie wynika. Kutnowskie Stowarzyszenie Nie Jesteś Sam, które działa od ponad 20 lat, pomaga osobom bezrobotnym, starszym i bezdomnym. Prezes Iwona Majtczak obawia się, że osób bezdomnych będzie przybywać.
W naszym stowarzyszeniu przede wszystkim skupiamy się nad osobami bezdomnymi i to jest w okresie od stycznia do grudnia i później z powrotem, tak? Ja uważam, że osoby te, które są w ogrzewalni, no dobrze, jest to ogrzewalnia, mają gdzie się ogrzać, fajnie, albo są trzeźwi, albo pijani i tam się ogrzewają, bo wiadomo, że no, dla miasta też by to był może nie sukces taki, gdyby ktoś słyszał, że w mieście gdzieś tam zamarzło kilkanaście osób bezdomnych i może czy prezydent, czy my jako stowarzyszenie, czy Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej nie zajął się tymi osobami, więc jest to ciężki temat, są to ciężkie osoby, żeby cokolwiek z nimi załatwić. Tak jak my tutaj nakłaniamy osoby, mamy co kwartał tutaj spotkanie z terapeutką, mamy to od rana około 5 godzin, są osoby indywidualne, są spotkania ogólnie grupowe, gdzie rozmawiamy z tymi osobami, gdzie mogą uzyskać takiej pomocy, gdzie możemy im załatwić ośrodki, powywozić. Jest to bardzo mała grupa osób, która już naprawdę spada na dno, gdzie przyjdzie i poprosi, żeby rzeczywiście takiej pomocy udzielić i pomóc tej osobie. No i co? Potem po takim leczeniu 8-tygodniowym czy 7-tygodniowym ta osoba z powrotem powraca na tą ulicę. Nie ma mieszkania, nie chce pójść do noclegowni, wiadomo z jakich tam przyczyn, bo w noclegowni przeważnie są osoby te, które są już po kilkanaście lat. Nie są te osoby usamodzielniane, nie ma mieszkań, żeby te osoby były usamodzielnione, poszły do pracy, bo ja uważam, że tam im jest wygodnie.
Tam im jest wygodnie. Po prostu nie ma nad tymi osobami takiej osoby, która by może tak więcej pracowała, czy jakiś dom taki dla nich by był, tak jak żeśmy byli tutaj z koleżankami, z władzami miasta w spółdzielniach socjalnych, że te osoby muszą na siebie zapracować. Nie ma to, że one nie, że one są przyzwyczajone chodzenia po śmietnikach. Wałkuje się kolejny rok tą bezdomność, kolejne, kolejne pieniądze się wydaje, kolejne pieniądze socjalne się wydaje na te osoby, a te osoby tak naprawdę nie robią ze sobą nic.
Były są na ulicy, tak są nadal.
Tak są.
Dlaczego wybierają Pani zdaniem to życie, idą w tą stronę?
No trudno mi jest powiedzieć dlaczego, bo dlatego, że chyba im jest tak wygodnie, że żyją bezstresowo, żyją bez to, że nie muszą wstać rano do pracy, że nie muszą się ubrać, nie muszą elegancko wyglądać, nie muszą nic tak naprawdę. Rano mówią co innego, jak są trzeźwi, za godzinę, za dwie już są pod wpływem alkoholu, mówią co innego, tak, pani mi pomoże, tak, przyjdę jutro na drugi dzień, porozmawiamy, może pojadę do ośrodka, może do szpitala, może na odwyk, może coś się da zrobić, może coś i już te osoby nie wracają. Oni po prostu tak jakby się bali, że my chcemy im pomóc i że my chcemy im zrobić może wielką krzywdę. To, że chcemy im pomóc. I to są naprawdę bardzo ciężkie osoby do pomocy. Oni tak jakby się bali czegoś. Ja mówię tak, ubezpieczenia nie masz, jesteś chory, ale popatrz, leżysz na ulicy, pogotowie cię zabiera i masz wszystkie badania, wszystkie leczenia. Miasto za ciebie musi wszystko zapłacić. A ja robię na swoim przykładzie. Jestem chora i potrzebuję lekarza i muszę czekać miesiącami albo iść prywatnie, żeby sobie załatwić jakieś badania. I weź się w tym kierunku. Mówię, poszedłbyś do pracy, a kiedy ty na emeryturę zapracujesz? Kiedy będziesz mówił, o, do emerytury to ja nie doczekam. I to jest takie gadanie z tymi osobami.
Zauważamy, że są właśnie coraz młodsze osoby, to jest wiek 25-30 lat.
Coraz młodsze, tak, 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 tak. Mam też takich tutaj dwie osoby, mężczyzna i kobieta, i pytam się, a czemu wy nie przychodzicie? Już mówię, parę tygodni, nawet miesięcy można powiedzieć, nie przychodzicie tutaj do nas, a oni mówią, a my to sobie dajemy radę. A ja mówię, a no to jak? Mówię, to powiedzcie mi, jak wy dajecie radę, może ja z wami, mówię, pójdę. Jak wy dajecie sobie radę? A no idą tam gdzieś do sklepu dostaną, tam dostaną gdzieś wieczorami, jak już coś tam nie sprzedadzą, a jest coś na przykład upieczonego czy zrobionego. No i tak właśnie te osoby chodzą i żerują na tym, że coś dostaną, coś se zrobią, ale żeby coś od nich wymagać, to samo jest i w noclegowni. Jak tam te osoby nie będą mieli mieszkania i nie wyjdą z tej noclegowni i się nie usamodzielnią, to tam im jest dobrze, bo tam już są po kilkanaście lat te osoby.
I to jest najbardziej przykre, że miasto za nich płaci, że oni tam są i tam po kilkanaście lat właśnie te osoby przebywają i nic te osoby ze sobą nie robią. Pytam, rozmawiam z tymi osobami, czemu nie chcesz, nie usamodzielniasz się, nie starasz się o mieszkanie, a bo mi jest tam dobrze, bo mi jest tam dobrze, bo mi jest tam dobrze. No to ja też bym tak mówię, chciała dobrze, nie martwisz się o nic. O węgiel się nie martwisz, o prąd się nie martwisz, o wodę się nie martwisz, o nic się nie martwisz, masz wszystko pod nosem.
Bezdomni nie potrafią żyć samodzielnie. Nie mają pieniędzy ani pracy. Za to mają depresję, tkwią w nałogach i mają zaburzony obraz rodziny. Okazuje się, że my, jako społeczeństwo, popełniamy błędy, które doprowadzają osoby bezdomne do głębszego uzależnienia. Stowarzyszenie Teen Challenge, zajmujące się osobami uzależnionymi, działa od ponad 10 lat. Pomaga wyjść z uzależnień. Osoby z nałogami mają tutaj wsparcie doraźne.
W jaki sposób, co my powinniśmy w takim razie robić, albo co my źle może robimy do tej pory, skoro nadal te osoby bezdomne są?
W naszym społeczeństwie jest przyzwolenie. Przyzwolenie na wszelkiego rodzaju zło, tak powiem. Na nadużywanie alkoholu, przyzwolenie jest na przemoc, przyzwolenie jest na wulgaryzmy, przyzwolenie jest na wszystko. I no przecież nic takiego się nie stało. Stało się. Stało się. Ja myślę, że nasze społeczeństwo ma mało wiedzy i edukacji na temat uzależnień, pomocy. Oni nie wiedzą, dlaczego ten człowiek jest bezdomny. Oni nie wiedzą, dlaczego ten człowiek jest uzależniony. Chodzi obdarty, głodny. Nie wiedzą tego. I myślę, że ludzie często sami siebie dowartościowują, dając człowiekowi bezdomnemu, który przychodzi, sam siebie, albo zrobiłem dobry uczynek, to dam mu złotówkę, dwa, a może i 5 złotych. Często mamy tutaj siedzibę naprzeciwko dworca i widzę, jak tutaj ci bezdomni dochodzą do przyjezdnych. I widzę, jak jest dawane pieniądze. Nie zastanawiałem się, bo ludzie myślą, że jak dałem temu człowiekowi, bo on jest głodny, to on na pewno pójdzie sobie kupi coś do jedzenia. A on nie jest głodny, jemu się chce pić. Jemu się chce pić. I myślę, że jeżeli by społeczeństwo tutaj było bardziej dowartościowane, ja nie mówię, bo biednym trzeba pomóc, głodnego trzeba nakarmić. Ale dlaczego ty jesteś bezdomny? Dlaczego jesteś biedny? I tu o to chodzi. Często pytam się, o, bo jak ja bym miał pracę, to by było wszystko ok. Ale miałeś kiedyś pracę? No miałem. No i co się stało? A no wyrzucili mnie. Ale dlaczego?
No, alkohol. O, jakbym miał rodzinę, jakbym miał się dach nad głową, ale nie miałeś domu? Urodziłeś się bez domu? Nie, no miałem rodzinę, miałem rodzinę, miałem dom, miałem żonę, miałem dzieci. I co zrobiłeś? Co się stało? A no bo to, bo śmo, bo to, ale przyczyna. No przyszedłem tam raz pod wpływem alkoholu. Raz przyszedłeś pod wpływem alkoholu i co? I rozwód? I tutaj trzeba uświadamiać, że to problem nie jest w bezdomności, problem nie jest w biedzie, problem jest w uzależnieniu. I z tym trzeba walczyć. Ludzie często bezwiednie, ja tutaj też nieraz zwracam ludziom, pani nie daje, czy pan nie daje tych pieniędzy. A nic się nie zbiednieje. No jasne, że nie zbiedniejesz, ale temu człowiekowi to jest gwóźdź do trumny. No. Boleję nad tym, że nie ma w Kutnie, bo izby wytrzeźwień, nie ma detoksu przy izbie wytrzeźwień, jak w wielu miejscach jest. I kiedy rozmawiamy z osobą uzależnioną i bezdomną, jak ona jest pod wpływem alkoholu, to żeby dostać złotówkę czy 50 groszy, będzie przytakiwać, będzie się zgadzać na wszystko. Ale to nie chodzi o to, trzeba odtruć człowieka i wtedy po trzeźwieniu powiedzieć, słuchaj człowieku, mamy dla ciebie wyjście, mam dla ciebie wyjście, skorzystaj. Wchodziłem do ogrzewalni u nas w Kutnie i widzę, ludzie leżą na posadzce, często w swoich odchodach, ale kiedy tylko przetrzeźwieje, to już wyskakuje niby na papierosa, wiadomo, tam w tych okolicach wchodzi na melinę, jedna lufa, druga lufa, żeby zaspokoić głód alkoholu. I tylko aby do rana. Zaczyna świtać, już wyskakują, opuszczają ogrzewanie bez względu na warunki atmosferyczne. Po co? Po to, żeby zdobyć coś, co zaspokoi głód.
Idąc pod sklep, zbierając puszki w koszach na śmieci, bo często się widzi jak...
Ale i to jest to samo kółko, i to samo kółko, i to samo kółko, to jest tak zwana betoniarka. I cały czas się kręci.
No ale czy mamy możliwości, żeby to przerwać?
Czy my mamy?
Mhm.
My jako ludzie możemy tylko zaproponować. Każdy jest dorosły, każdy wie. Ja myślę, że tutaj też system prawny nas ogranicza do pomocy. Sądy mogą tylko i wyłącznie zobowiązać do leczenia. Ja pamiętam czasy, kiedy był nakaz leczenia. I nakaz leczenia trwał 2 lata. Dzisiaj nie ma pieniędzy na to, żeby leczyć. Uważa się, że jak kogoś się wyśle na 2 miesiące do ośrodka, to go się wyleczy. I ludzie często mówią, o, no przecież był w ośrodku. No to co z tego, że był w ośrodku? Co z tego? Jak tutaj w umyśle tak jak było, tak jest.
Się zmieniło.
Słowo Boże mówi, przemieńcie się przez odnowienie umysłu swojego. Zmianę trzeba zacząć od siebie i tu.
Żeby wtedy zacząć coś robić ze sobą. Nie mamy żadnych takich domów dla kobiet, dla matek. Nie mamy i też nad tym ubolewam. Być może jeżeli chodzi o władze miasta, może o województwa, żeby zrobić coś takiego, taki dom dla kobiet. Jako chrześcijańska misja mamy też dom dla matki z dzieckiem. Jest to w Bieszczadach, ale proponowałem tutaj jednej kobiecie, no ale ja nie pojadę tam w Bieszczady, a co z moim dzieckiem? Tam też jest edukacja, tam jest szkoła. A nie, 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 to jest za daleko i tak dalej. Mam przyjaciela i to niedaleko od nas Kutna, który też prowadzi oddział Teen Challenge, prowadzi taki dom wsparcia, wysyła na terapię, ale ci ludzie, którzy przychodzą bezdomni, bo często są bezdomni, na dom wsparcia są kierowani do, pierwsze, terapia, czy to dochodząca, czy nie, terapia. Bycie w tym domu wsparcia, bo to jest budynek mieszkalny, piętrowy, bycie w tym domu uwarunkowane jest pewnymi zasadami. I ci ludzie tam stamtąd na rzecz miasta idą i pracują społecznie. Czy mu się to podoba, czy nie. Jeżeli ci nie podoba, dziękuję, do widzenia, opuszczasz. Jest tak, że my pracujemy, bo dostajemy finanse z Urzędu Miasta, Urząd Miasta nas tutaj finansuje, więc my to, co możemy, to robimy. I to często idą tam też osoby, które są niepełnosprawne. Jakąś tam niepełnosprawność fizyczną mają. Czy ruchową, czy tak, ale idą. W miarę możliwości robią to, co mogą. Ale robią.
Okazuje się, że problem bezdomności jest bardziej złożony. Członkowie stowarzyszenia zwracają uwagę na jeszcze jeden ważny aspekt. Osoby na ulicy świadomie podejmują decyzję o byciu bezdomnym.
Większość z tych osób to są wciąż te same osoby. Oczywiście każdego sezonu przybywa też trochę nowych osób. Naczelną ideą organizowania akcji Zima było to, żeby nie pozwolić ludziom zamarznąć na ulicy. To jest oczywiste. Z różnych powodów ludzie są bezdomni. Natomiast problemem jest właśnie to, że ludzie trwają w bezdomności latami i tak naprawdę trudno jest im pomóc, dlatego że oni sami tej pomocy nie chcą. Myślę, że tak dobrze odnaleźli się w tym nowym świecie, że dają sobie świetnie radę, no bo jeżeli żyją latami w ten sposób, to znaczy, że można. Trochę znamy tak bliżej pojedyncze osoby i rozmawialiśmy z nimi i na przykład takie słyszałam opinie od jednego z takich mężczyzn, który był długo bezdomny I na przystanku tam prosił małżeństwo jakieś 2 złote, 5 zł i ten mężczyzna tak na niego troszeczkę hulnął, nazwał go nawet menelem. On się oczywiście obraził, jak można go w ten sposób nazywać. Natomiast on mówi, że naprawdę miał w pogardzie osoby, które pracują, że muszą co rano wstawać, pracować, płacić rachunki. On jest wolny, zawsze ma co jeść, ma zawsze się w co ubrać. Więc naprawdę z lekceważeniem i z pogardą patrzył na ludzi, którzy pracują. Znam inną osobę, też mężczyzna, który opowiadał nam, też kilkanaście lat był bezdomny. On świetnie sobie radził w tym stanie. Pieniędzy każdego dnia miał wystarczająco dużo. Kiedyś też organizując właśnie Dni Nowej Szansy, też rozmawialiśmy z bezdomnym, który miał taką sporą reklamówkę, go zachęcaliśmy, żeby przyszedł, że będzie mógł tam usiąść w cieple, coś zjeść. On nam pokazał reklamówkę i mówi, że on jeszcze nas może poczęstować, bo on ma jedzenia potąd. Także ci ludzie naprawdę świetnie sobie radzą i tak naprawdę oni nie chcą zmienić swojej sytuacji. To jest największy problem właśnie w bezdomności i w uzależnieniu.
Coraz bardziej się zauważa właśnie te młodsze osoby i dlaczego one się stają ofiarami, są bezdomnymi?
Początek jest jednak w rodzinie. Rodzina ma największy wpływ na nas. Kiedy tutaj rozmawiam w punkcie konsultacyjnym na dyżurach, na przykład z rodzicami, którzy przychodzą do mnie i mówią, że oni wszystko dali swojemu dziecku, a kiedy pytam, co to znaczy wszystko, to najczęściej są to rzeczy materialne. Najlepsze buty, firmowe ubranie, nowy laptop, nowy telefon. Natomiast kiedy pytam o to, jak spędzają wolny czas, to się dziwią, a skąd wziąć wolny czas, jak oni muszą pracować na te wszystkie gadżety. W związku z tym dzieci dostają te rzeczy, które widać, materialne, natomiast absolutnie pozbawione są tych rzeczy najistotniejszych, czyli właśnie relacji, miłości, troski, opieki, bezpieczeństwa. W związku z tym szukają tego wśród rówieśników. No niestety rówieśnicy dostarczają bardzo szybko różnych przyjemnych rzeczy i to się tak najczęściej kończy. Każdy młody człowiek uważa, że jego to nie dotyczy, bo on kontroluje, bo on wie. Kiedy rozmawiam właśnie z młodymi ludźmi, nie przyjmują w ogóle tego właśnie, co do nich się mówi, że oni też mogą się uzależnić, że oni też mogą stracić swoje życie, pracę. Nie przyjmują tego. Oni widzą też swoich znajomych, którzy biorą krótko, w związku z tym te szkody są nieduże. Natomiast kiedy widzą osoby, jak nieraz rozmawiamy o tych, którzy już wszystko stracili, to oni uważają, że ich to nie dotyczy, bo oni mają wszystko pod kontrolą. Niestety do czasu.
Są wyrzucani z autobusów, barów, przeganiani z klatek schodowych, ponieważ cuchną i są brudni. Posłanka Agnieszka Hanajczyk zwraca uwagę na to, że w miastach w całej Polsce brakuje publicznych łaźni, które pomogłyby w rozwiązaniu tego problemu.
Gdy byłam pracownikiem socjalnym i pojawiła się w ośrodku pomocy społecznej Osoba bezdomna, to pierwszym problemem, jaki był, i to był taki <laughs> niby rzecz zwyczajna, ale trudna do przeprowadzenia operacja, czyli ja chciałam, żeby ta osoba po prostu zwyczajnie została, umyła się, tak? Po prostu, żeby była czysta, żeby ten jej stopień higieny był inny, po to, żeby mogła tą osobę ubrać, a potem usiąść i spokojnie porozmawiać. I pierwszym tym elementem, pierwszym krokiem, który był nie do przeskoczenia, to było, kurczę, ale gdzie ja mam ją umyć? Nie mam takich możliwości. Nie ma jednej publicznej łazienki, jednego publicznego natrysku, gdzie mogłabym taką osobę wprowadzić. Drugą rzeczą, która jest bardzo trudna w rozwiązywaniu problemu bezdomności, to jest to, że najtrudniej bezdomność rozwiązać wtedy, kiedy ten człowiek wyjątkowo potrzebuje tej pomocy, czyli w okresie zimowym. A zatem bezdomność powinno się rozwiązywać przez cały okrągły rok, przez 12 miesięcy. Dużo łatwiej pracować z osobą bezdomną, kiedy jest cieplej, kiedy są prace sezonowe, kiedy po prostu funkcjonujemy inaczej niż wtedy, kiedy jest sytuacja kryzysowa, bo to jest sytuacja kryzysowa, tak? Jeżeli ja przechodzę przez ten park i widzę, że na ławce siedzi osoba, która przymarza do ławki, tak, i do tego wszystkiego istnieje prawdopodobieństwo, że jest to osoba bezdomna, to wtedy to się rozwiązuje zdecydowanie, zdecydowanie trudniej. Jest też trzecia koncepcja. Ta koncepcja podobno w wielu krajach się sprawdziła, przede wszystkim ona się sprawdziła w Finlandii, ale na tę koncepcję mogą sobie pozwolić osoby, mogą sobie pozwolić kraje czy społeczności bogate. W Finlandii, proszę pana, jest w ten sposób, że osoba bezdomna najpierw dostaje mieszkanie, a później przeprowadza się z nią wszelkiego rodzaju aktywność polegającą na pracy socjalnej. I podobno Finlandia ma doskonałe efekty. Ale ja oczywiście, cóż ja mogę powiedzieć, ktoś mi teraz powie, no niech się pani puknie w głowę. Ja pani mogę pokazać dziesiątki albo setki rodzin, które nie mają mieszkania, osoby, wobec których używana jest przemoc, które muszą uciekać często z dziećmi z domu. One nie mają mieszkania, więc o czym my rozmawiamy? Jest jeszcze jedna rzecz, o której wiem, że niektórzy nie chcą mówić, ale ja o tym mówię otwarcie, patrząc w kamerę. Są osoby, dla których bezdomność jest sposobem na życie. I to jest tak, że ja w swojej pracy zawodowej znałam takie osoby, które na siłę zaciągałam do noclegowni. Oczywiście, tak jak mówię, warunki zimowe, one mają inny charakter, ale kiedy latem próbowałam do tej osoby dotrzeć, przekonując ją, że musi być wykąpana, że proponuję jej wyspanie w czystej pościeli, że takie i takie, ona mówi, ale ja tego nie chcę.
No, po prostu tego nie chciała, wolała rzeczywiście spać w zupełnie innych warunkach, które często no, jakby nie są akceptowane społecznie. Tych zjawisk jest bardzo dużo, natomiast na pewno musi być bardzo silnie skorelowana praca organów administracji rządowej, samorządów, organizacji pozarządowych i kontrola, sprawdzanie. Na pewno jest w ten sposób, że nikt do końca nie sprawdza, nie kontroluje efektywności wydanych środków. I nawet jeżeli my w tym roku wydamy 300 milionów na bezdomność, to teraz trzeba powiedzieć, czy to jest wydane na bezdomność, bo to są dwie różne rzeczy. Czy wydajemy to na noclegi, na wyżywienie, na ubrania. Bo to jest po prostu trochę inne zjawisko. Zjawisko bezdomności jest zjawiskiem, które wymaga działania długofalowego jako zjawisko społeczne.
Praca wszystkich instytucji powinna polegać na tym, żeby bezdomny był gotowy przyjąć pomoc, aby posłużyła ona do zmiany jego życia, a nie była tylko przyjmowaniem pomocy w nieskończoność.